Czas na mały epilog przed odcinkiem, ponieważ to, co zobaczycie, no nie udało nam się osiągnąć jakby celu, który mieliśmy założony na początku strojenia. Z klientem jesteśmy już umówieni na następne strojenie, ponieważ sami jesteśmy ciekawi, jaki będzie wynik i w sumie to będzie fajny odcinek numer dwa. A w tym odcinku przez błąd klienta, a może, a może nasze niedogadanie, mamy paliwo dziewięć pięć, mimo że w materiale usłyszycie o paliwie dziewięć osiem, ponieważ klient w momencie odebrania auta i kiedy chwalił się na grupie społeczności Infiniti, po prostu pokazał tam, że tankuje paliwo na Shellu dziewięć pięć i myślał, że jeżeli tankuje V-Power Shell dziewięć pięć, to jest dziewięć osiem. No, niektórzy, i to jest fajne sprostowanie tego tematu, że paliwo dziewięć pięć na Shell to nie jest dziewięć osiem, mimo że taka ogólna informacja gdzieś w sieci jest. I tak samo zobaczycie w naszym materiale na YouTubie, że po prostu nie jestem w stanie już zapłonu dorzucać, przez co nie jestem w stanie wygenerować więcej mocy. Mimo wszystko wynik na paliwie dziewięć pięć jest fajny, więc warto obejrzeć i zobaczyć, jak, co możecie mieć na dziewięć pięć, jeżeli byście chcieli mieć takiego Infiniti Q sześćdziesiąt, Q pięćdziesiąt z silnikiem trzy zero Turbo w wersji oszczędniejszej, ponieważ możemy przygotować parę map. Na przykład jedną mapę zrobić na paliwo dziewięć pięć, a na drugie dziewięć osiem. Także nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was do obejrzenia tego materiału i oczekiwania na część numer dwa, gdzie będziemy po prostu już stroić samochód na paliwie dziewięć osiem albo na setce z Shella. Także do zobaczenia w dalszej części materiału. Cześć.
Cześć.
I co, pokaż, co to dzisiaj nam przywiozłeś. Chodź, pochwal się swoim bolidem.
Q sześćdziesiąt, dwa tysiące siedemnasty rok.
No, czekaj, jeszcze przejdę. Żebym widział ładnie twój samochodzik.
Wersja U S A oczywiście, bo w Polsce się nie opłaca kupować całego.
No. Nie? A ile droższe są w Polsce?
W Polsce, no to zależy jaki kurs dolara, tak?
A, myślałem, inaczej myślałem, że o egzemplarzach tego, z polskiego salonu, bo były na pewno.
No były, ale po co przepłacać? Jak i tak będzie rozbity.
No tak. <laughs> No dzisiaj się dowiedziałeś, że można ten napęd z tego zrobić.
<laughs> Tak, tak, więc fajna opcja, będzie można coś tam polatać.
No.
E, co tu mamy zrobione? Mamy zrobiony cały układ wydechowy od samego początku do samego końca. E, downpipe dwa i pół cala.
Czyli nie ma tych czterech katalizatorów wszystkich.
Nie ma czterech katalizatorów. E, downpipe wyspawane w Polsce, da się. E, <laughs> no.
No niestety nie doczekałeś się na nasze. <laughs> Ale już chyba w październiku chyba dzwoniłeś, pamiętam.
Tak, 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 tak.
No.
No i co? Mamy downpipe dwa i pół calowe. E, potem leci cały układ wydechowy na trzech calach.
Właśnie chciałem się zapytać ciebie, czy masz jakiegoś X-Pipe'a, H-Pipe'a, nie wiesz, co tam masz w środku.
E, tam jest e, X-Pipe.
X-Pipe, okej.
X-Pipe. Jest środkowy sportowy tłumik, tłumiący, żeby nie było zbędnych, no tych, nie wiem, no tych drgań, tak, w środku, rezonansu.
Mhm. Rezonansów, tak, no.
I na sam koniec jest wrzucona e, puszka, e, tak, na pilocika.
Puszka, chodź, pokaż, pochwal się. Bo to jest aktywny wydech, tak?
Tak, aktywny wydech.
Czyli dzisiaj urywamy klapy, bo zobaczcie, już zabezpieczone, już zabezpieczone pasy są, bo będzie pakiet premium, nazwiemy to.
Tak, fajne końcóweczki. Tak, mamy tutaj bucika, możemy włożyć.
No, czyli pięć cali tylko.
No tak, tak, wy-, wyróżnia się, tak, no bo ten seryjny, no to jest taki trochę kicha, tak?
Tak. Mhm.
E, no i co z modów tutaj jeszcze mam? E, teraz włożyłem wkładki K N A.
O, tak. Mówiłem ci, że nic nie dadzą.
Ale czyste nowe filtry, dobra, dobra.
A, ale może ten jeden koń.
No, <laughs> wiesz, w wolnostaku byśmy mogli walczyć o konia, tutaj walczymy.
Klocki K N A. E, no i, i w, ponie, w poniedziałek mi przylatuje ze Stanów wymiennik e, ciepła, tak? Tak jak rozmawialiśmy, żeby w lato to nie puchło.
Tak, dobra. To teraz jeszcze jakie oczekiwania ode mnie?
Od ciebie pięćset plus.
<laughs> pięćset plus.
Ognie metrowe i dobre strzały, jak za A M G.
No tak jak wcześniej, tak jak wcześniej pokazałem, zabezpieczyłem pasy, bo mieliśmy taką tendencję, że często jak robiliśmy flame mapa albo popsy, to pasy mi się paliły na hamowni, także teraz wkładamy rurę. No dobra.
I oczywiście za, e, zalane paliwo dziewięć osiem, tak? Na dziewięć osiem, żadne dziewięć pięć ani setka, tak żeby
Tak, no. Ale z drugiej strony moglibyśmy mapkę zrobić na setkę, nie?
na setkę.
No bo byśmy, wiesz, zobaczymy, inaczej, zobaczymy, gdzie skończymy z mocą.
Tylko on jest na fulla zatankowany.
No tak, no trudno, wiesz, no bo na setkę i tak to innym razem najwyżej się złapiemy, po prostu przestroimy go, bo jestem ciekaw, ile zatrzyma...
Mhm.
No dobra. Ja najwięcej zrobiłem aktualnie czterysta osiemdziesiąt koni z wersji trzysetki.
Aha.
I były podobne mody, chyba tylko wymiennik ciepła był dołożony.
Okej.
I to mieliśmy czterysta osiemdziesiąt koni. I to jedzie do tej pory. Jest drugi silnik, to zdradzę, ale tylko dlatego, bo ktoś sobie zażyczył flame mapę i nie mogli się chłopacy ograniczyć.
A.
I tłok spłynął. No niestety, flame mapa i popsy mają taki minus, że jak się przegina pałę, to można uszkodzić silnik.
Aha, okej, no.
No i to się stało. A te silniki są dosyć czułe, niestety.
No i mamy tutaj tak samo wymienione nowe cewki, tak?
W sumie ty, nadal nie powiedzieliśmy, jaki to silnik jest.
trzy zero, czterysta pięć koni, Twin Turbo, ee, Red Sport, tak?
<laughs> trzy zero Twin Turbo. Tak jest. Tak, czyli ta wersja premium. Taki można powiedzieć na dzień dzisiejszy standardy, jak ktoś by chciał mieć G T R-a, ale w budżecie trzy razy mniejszym i tak naprawdę po zrobieniu softu z pięćset koni z hakiem mamy samochód tak samo szybki jak G T R. Dobra, nie przedłużając, wsiadam do kompa, mierzymy moc i zobaczymy, ile teraz to ma i, i działamy. Dobra, siedzimy sobie w autku, zobaczymy sobie najpierw, jaki mamy soft, czy w ogóle seryjny w tym samochodzie siedzi i zaraz sprawdzimy sobie moc, którą mamy. Teoretycznie powinniśmy mieć czterysta koni, ale z doświadczenia wiem, że jak wydech zrobiony, to może będziemy mieli jakieś czterysta siedemnaście.
A nie mniej?
Wiesz co? Miałem taki egzemplarz, gdzie był wydech zrobiony i piętnaście koni doszło w tym samochodzie w serii.
Aha.
I co tu mamy? Mamy Infiniti dwa tysiące osiemnasty. Licencji żadnej w sterowniku nie ma, ale możemy zobaczyć, czy był... Ale to najpierw zmierzymy go i zobaczymy po mocy, czy jest sens odczytywać fabryczny sterownik, czy, czy wgrywamy od razu nasz firmware.
Dobra.
Dobra. No to co? Brakuje nam jakichś trzydziestu pięciu koni.
No, sporo.
Ale widzisz, dołek momentu, raczej dołek momentu, jest góra na dole, potem ścina ci sterownik, więc...
Kluczowe pytanie do ciebie. Skąd ten spadek?
Wiesz co? Tutaj jest sterowany jakby z żądaniem, pedał gazu tak naprawdę zażąda moment obrotowy w tym sterowniku. I to jest tak zrobione, że jak po prostu żądasz na przykład sto procent, to on żąda pięciuset newta momentu.
Aha.
I mimo wszystko turbiny dmuchają i on próbuje się bronić, żeby moment utrzymać i steruje przepustnicami, więc on ten doładowanie jakby faluje ca-, cały czas. Znaczy doładowanie jest stałe, tylko moment obrotowy faluje, ponieważ jak zmienia, zamykasz przepustnicę, to w tym momencie po prostu masz spadek momentu obrotowego, tak?
Okej.
Mniejszy przepływ przez kolektory ssące jest.
Okej.
No i w tym momencie będziemy to też redukować właśnie, żeby ten wyrównać to wszystko. No zobaczysz, będzie inne auto. Także Właśnie w tym momencie ściągam soft, także za chwilę zaczynam dłubać. Sofcik jest wgrany, trzeba zresetować sterownik i będziemy mierzyć. Pierwszy pomiar. Wyrównało się, ale mocy mniej. Zaraz będziemy podnosić, spokojnie. trzysta sześćdziesiąt dwa konie, czyli dyszka mniej na start, ale to spokojnie, nie ma co się obawiać. Korekcji po temperaturze nie robił żadnej. Temperatura w dolocie brak. Chyba mocy doszło też mimo wszystko, tylko trochę podlaliśmy. To co? Następny pomiar. Zwiększyliśmy oczko w górę sobie doładowanie w całym zakresie, bo celujemy te sześćset plus newta od dołu i powoli w górę. Na razie A F R wszystko poprawione, także za chwilę będziemy trochę zapłącać, bo tutaj zapłon jest strasznie ubogi w tych samochodach seryjnie. Coś nie chce mi mocy generować. czterysta przebite.
Ale zawsze tak topornie to idzie?
Co topornie?
No tak, że tak po troszeczku te konie.
Mogę ci wgrać gotową mapę od czyjegoś i się ba- i nie bawić.
Aha.
Ja bym chciał zrobić hajs po prostu.
Mhm.
Ale no ja bym się nie czuł w tym dobrze, bo ja lubię to zrobić tak, wiesz, no po to zapłacisz mi za to, żeby to było zrobione dobrze, a nie wgrane, żeby była większa moc.
Okej. Czy wiesz, ja nie widziałem, żeby ktoś tak robił, wiesz, przy mnie mapę.
Nie?
Zawsze jak gdzieś tam coś miałem robione, no to oddawałem samochód i odbierałem.
Wiem, o co chodzi.
Ale coś wskazuje, że silnik jest w dobrej kondycji, czy złej? Jest jakoś można to wywnioskować?
Na przykład czasem widać, że na przykład nie przyjmuje zapłonu, zaczyna stukać, bo albo głośno to już silnik chodzi i wtedy to jest taki fałszywy knock, musisz to wykryć, sprawdzić sobie.
Mhm. Mhm.
Albo na przykład olej bierze, to widzisz, że kopci. Na przykład jak olej bierze, to też zapłon nie będzie przyjmować, bo będzie jeszcze szybciej się stukać, tak?
Mhm.
Bo olej się zapala łatwiej niż, wiesz, niż paliwko, gdzieś od temperatury wysokiej i zaczyna stukać, a wyższe temperatury masz niż w dieslu. Po prostu.
No tak.
No i to są takie problemy, z którymi musisz, wiesz, widzisz, i wtedy jak taki coś jakieś nie przyjmuje mocy, to wiesz, że coś jest z tym motorem, zaczyna się być już nie tak, nie? Teraz sobie poprawimy zapłonem, zanim doładowaniem pójdziemy. Zobaczymy właśnie teraz, jak zapłon przyjmuje na tym doładowaniu, tak? Podniosę sobie delikatnie o dwa stopnie, bo tutaj na przykład wiem, że mogę dużo więcej pójść zapłonem, a jak jeszcze jak wydech mam zrobiony, to już w ogóle.
No bo co, najbardziej ograniczały go katalizatory górne, tak?
Znaczy tak, no bo największy opór stawiały, tam jest mała sprężarka, nie? I ona po prostu dusi się, no i zaczyna się wszystko dusić. Stawia ci następny opór.
Mhm.
Pierwszy opór to jest sprężarka wydechu, drugi katalizator, tak? Ten katalizator będzie się szybciej, stawiał większy opór niż sprężarka szybciej, ponieważ ma, ma cel taki, a nie inny.
Mhm.
No i zaczyna ci potem ta sprężarka zwalniać, więc ona też już więcej nie nabije, bo ma opór za sobą.
No okej.
Bo działa, sprężarka działa na różnicy ciśnień, tak?
Mhm.
Jak najniższe musisz mieć to ciśnienie za sprężarką, czyli na przykład w ogóle niedawno się dowiedziałem, że w sumie im większy downpipe, tym lepiej tak naprawdę dla sprężarki, bo w pierwszym momencie, w sumie to fajnie widać na takich jakby analizach C F D, Że jak ze sprężarki wychodzi powietrze, no ono wychodzi rotacyjnie i ono nie jest laminarnie ułożone na wydech. I jak masz im szerszy downpipe, tym ono łatwiej się odbija, bo ono się będzie odbijać ze ścianek, tak? Mniej turbulencji wtedy powstaje.
Mhm.
I dopiero się potem po jakimś czasie dopiero układa laminarnie na wydech, żeby ten przepływ zrobić.
Okej.
No jest kurde, naprawdę jest dużo szkół i dużo kombinacji, gdzie to można coś ugrać, nie? No ale to co? Teraz mamy sześćset dwadzieścia newta z dołu, to już jest, było czterysta siedemdziesiąt.
Dużo, dużo. Dużo.
Zaraz zobaczymy, co to teraz się poprawi.
No bo ogólnie gdyby były te górne katalizatory, to strzałów ogni nie ma.
No nie, bo zniszczysz je.
No ale czy zniszczyłoby się katalizatory, czy...
Katalizatory by zniszczył. Bardzo szybko.
Okej, a czy jakoś silnik mógłby się uszkodzić? Jakby na przykład ten kat się ukruszył i coś wleciało w drugą stronę?
No, no na przykład w trzysta pięćdziesiątkach był taki problem, że katalizator ten yy, był jakiś tam pierwiastek, nie jestem teraz, teraz nie jestem ci w stanie powiedzieć, ale jak on się zaczynał kruszyć, to w fazie jakby overlapu cofał się ten, ten katalizator do silnika i powodował rysy na cylindrach.
No właśnie, o czymś takim właśnie słyszałem.
Patrzmy logi, co nas blokuje. No ale ile? dwadzieścia koni teraz doszło?
Tak, dwadzieścia koni.
Co, mamy dalej ten samego newta i dokładnie jak ten moment obrotowy widzisz, tutaj masz doładowanie, to jak doładowanie ono spada i dokładnie widać, pokrywa się z wykresem doładowanie, że tu doładowanie spada przy jakiś tutaj ile?
Mhm.
pięć dwieście, tak, pięć dwieście, tak samo tutaj widać, że ten moment obrotowy górą spada. No już newta widzę, że mamy dużo z dołu. Spójrzmy sobie też temperaturę i, i temperatura na przykład też cały czas E G T w tym samym momencie jest, tak? Zapłon, zapłon w porządku. Dobra, nie stuka, to jeszcze zapłonem sobie dołożymy. Dokładnie tak jak widzisz, pięć dwieście i mamy to doładowanie nam spada, nie?
Mhm.
Więc żeby już górą to wyrównać, to sobie teraz dołożymy. Więc, bo tak naprawdę już będziemy teraz walczyć powoli o górę i o środek niż o dół, bo te sześćset dwadzieścia newta to już jest naprawdę spoko.
Bo on ma sześćset dwadzieścia newta przy jakich obrotach?
sześćset dwadzieścia newta przy dwa czterysta.
dwa czterysta.
No, to już jest jak taki porządny diesel pierdolnięcie. To co? Następny pomiar. Zaczynamy. Na razie dołożyliśmy zapłonu i będziemy analizować, czy to nam pomoże teraz. I trochę mapę do, do ładowania wyrówna, wyrównałem. Co, następna próba, jakiś limiter nas trzyma. Muszę znaleźć, niby w porządku wszystkie parametry mamy, więc albo limiter do ładowania, albo taki, który roz, różnicę A F R-u na przykład wykrywa gdzieś tam delikatnie. Ja przesunę, podlałem go z dołu ten silnik, więc zaraz zobaczymy, czy to, to może to być to. No nic, zostaje nam podnoszenie do ładowania, widzę.
Teraz to jeszcze spojrzę parametry inne. Co, czterysta dwadzieścia pięć koni, nie? Co, paliwa trochę mu zgiąłem górą, bo by się przelał. Za dużo mu dałem. Oj, dzisiaj ciężko ten wóz idzie, bym powiedział.
Tak?
Broni się. Jacka chyba dużo szybciej zrobiłem samochód, bym powiedział. Albo wtedy też robiłem dużo tych samochodów na co dzień, wiesz? Bo było tak, że miałem ze dwa, trzy, dwie, trzy sztuki w tygodniu.
O.
Bo jak wiesz, w Warszawie byłem, to miałem dostęp do tej hamowni cztery na cztery i tam często ludzi zabierałem.
Mhm.
Bo myślałem, że nie mogę rozpiąć napędu u siebie, nie? Więc zawsze... A potem tutaj bardzo dużo, długo unikałem właśnie.
No coś czuję, że ten mod na guzik będzie.
Cyk i R W D. No tak jak ja mam w G T R-ze, nie?
No.
Cyk.
Też na guzik masz?
No to mam tylko, że mam sterownik był przełożony, a, a jakby sterownik napędu A W D mam całkowicie customowy, z Ivexa. I tam sobie mogę wysterować całkowicie, że mam różne tryby tego napędu.
Aha, okej.
Na przykład jak się na ćwiartkę gdzieś tam ścigałem, to miałem bardzo mocno spięte od początku, prawie od startu, nie? Całe sto procent prawie. Akurat tego pomiaru nie nagraliśmy, ale mamy ładny przyrościk i się doładowanie, jakby nie doładowanie, tylko
Ale jeszcze, jeszcze można go tam liznąć?
spróbujemy, no.
A chociaż to siedemdziesiąt.
Ale mamy czterysta pięćdziesiąt sześć koni.
Ale Newta spadło.
Tak, no bo cofnął sobie zapłon, wiesz, muszę cofnąć zapłon, bo już nie chcę przyjmować. To co, jedziemy z tematem. Refreshujemy. No, podniosłem doładowanko. Cofnąłem trochę zapłon o jeden stopień, bo nie generował nic z tego już. I te sprężarki są małe i tak chciał, nie chciał. Bo to zajebiście duże back pressure generuje, tak jak, trochę jak w G T R-ze i już zaczynasz, to są mniejsze sprężarki niż w G T R-ze i już tak nie generuje ich pięknie. Bo generalnie cały zakres taki obrotowy to jak w G T R-ze jest cały, nie? Tylko pojemności brakuje, zero przecinek osiem litra. Mm, opornie w cholerę, powiem ci. Ale jeszcze...
To przez tego YouTube'a.
To przez tego YouTube'a, no. Overboost! Ile przeładował? Tu jest dwa tysiące siedemset, tak? No, ja już przegiąłem, w sensie przegiąłem. Yy, muszę podnieść ten limiter. Cyk i refresh zrobimy i będzie dobrze. Liczę na czterysta siedemdziesiąt.
Ja też. Pięć.
pięć, <laughs> tak? Już stawia czynny opór. Ma sześćset czterdzieści newta, czterysta pięćdziesiąt, tak? Paweł, co się udało, co się nie udało?
E, udało się uzyskać czterysta sześćdziesiąt koni.
Wiesz co, zastanawiałem się przez chwilę nad tym, bo nie chciało doładowanie już mi górą trzymać.
E,
Na ostatni pomiar mi się w ogóle bateria w kamerze skończyło tam w środku. Zrobiłem dwa pomiary i w sumie się nawet myślałem, że trochę go zubożę i trochę pójdzie mocy, ale on wtedy już zaczął cofać zapłon mi i szczerze mówiąc nie ma już z czego na tych turbosprężarkach. Nie wiem, czy to przebieg to zrobił, czy może ten silnik jest po prostu trochę zmęczony, bo tak samo nam na początku brakowało tych ilu? Tak naprawdę czterdzieści prawie newta, czterdzieści, pół, przepraszam, czterdzieści koni nam brakowało i pięćdziesiąt newta w całym zakresie.
mhm.
Więc ciężko powiedzieć. No, ten egzemplarz naprawdę dzisiaj trochę mi zajął. Nie poszło to gładko, nie? Ale co innego chyba.
Coś się udało.
Coś się udało.
Tak, coś się udało.
Popsiki i flamy.
Popsiki są fajne.
Pierwsze straty są, tak, lotka się nadpaliła. <laughs> No ale jest fajnie, jest fajnie, jestem zadowolony. E, sześćset trzydzieści niuta, no na pewno będzie ogromna poprawa, tak? sto trzydzieści niuta.
Powinieneś od dołu czuć różnicę w jeździe, nie? Także co, jeszcze musimy tylko połączyć napęd z powrotem, żeby cztery buty były i można wjechać na drogę.
No i testuję.
Dajcie znać. Dobra, to dzisiaj na tyle. Samochód jest wystrojony. Czas na testy drogowe, ale tutaj nie ma warunków, zima jest, żeby mierzyć jakieś czasy w tym egzemplarzu też. Także do zobaczenia przy następnym strojeniu.